Cześć, super, że jesteście z nami. W tym krótkim wprowadzeniu prześledzimy razem naprawdę fascynującą podróż, jaką przechodzi każdy, dosłownie każdy nasz projekt. Zobaczycie, jak pomysł, który rodzi się w głowie klienta, zamienia się w gotowy mebel stojący w jego domu. I co najważniejsze, zobaczycie, jak kluczowa jest tu rola każdej osoby w zespole. No to co? Gotowi? Zaczynajmy! No właśnie, jak to się dzieje? Jak ta mglista wizja klienta staje się czymś namacalnym? Ja lubię myśleć o tym procesie jako o sztafecie. Serio. Każdy dział, każda osoba w firmie to zawodnik. Bierze pałeczkę, biegnie swój odcinek najlepiej jak potrafi i przekazuje ją dalej. A co jest kluczowe w sztafecie? Płynne, bezbłędne przekazanie. Od tego zależy, czy jako zespół dobiegniemy do mety z sukcesem. Dobra, to spójrzmy na mapę naszej wspólnej trasy. Mamy sześć głównych przystanków. Zaczniemy od łapania wizji klienta, potem przejdziemy przez projektowanie, kompletowanie części, samą produkcję, wielki finał, czyli montaż, a na końcu podsumujemy, jak to wszystko składa się w nasz wspólny łańcuch sukcesu. No to ruszamy. Pierwszy przystanek i fundament wszystkiego. Uchwycenie wizji klienta. To jest ten moment, od którego wszystko, ale to wszystko się zaczyna. A główną rolę odgrywa tu koordynator sprzedaży. Okej, więc koordynator sprzedaży to nasz pierwszy biegacz w tej sztafecie. I to jest mega odpowiedzialne zadanie. Popatrzcie, wchodzi do klienta, mierzy wszystko co do milimetra, uważa na każdą rurę, każde gniazdko, potem siada i po prostu rozmawia o stylu, materiałach, kolorach, musi wejść w głowę klienta. Na tej podstawie robi wstępny szkic, wycenę i, co super ważne, wszystko skrupulatnie dokumentuje. Każda notatka, każdy wymiar trafia na nasze dyski. To jest paliwo dla całej reszty zespołu. Dobra, pałeczka została przekazana, mamy notatki, mamy wstępny szkic. Co dalej? Teraz ten pomysł musi stać się prawdziwym technicznym planem. I tu na scenę wchodzą dwie kluczowe osoby: projektant i technolog. I to jest świetny przykład współpracy. Zobaczcie, projektant bierze te wszystkie informacje i tworzy magię. Robi szczegółowe rysunki, wizualizacje, żeby klient powiedział: wow, dokładnie o to mi chodziło. Kiedy mamy to tak od klienta, pałeczka idzie dalej, do technologa. A technolog patrzy na ten piękny obrazek i myśli: okej, a jak my to teraz zbudujemy? Rozkłada wszystko na czynniki pierwsze, tworzy listę każdej śrubki, każdej płyty i zamawia co trzeba. Jeden dba, by było pięknie, drugi by było to w ogóle możliwe do zrobienia. I teraz najważniejsze. Dlaczego tak o tym mówię? Bo pomyłka tutaj, jeden zły wymiar, jedna zła część na liście, to nie jest mały problem. To jest jak kamyk, który uruchamia lawinę. Ta lawina zasypuje potem logistykę, produkcję, ekipę montażową. Każdy dział cierpi. To generuje koszty, opóźnienia i frustrację. Dlatego precyzja na tym etapie to absolutna, absolutna podstawa. Okej, załóżmy, że plan jest idealny. Mamy go. Ale mebel nie powstanie z samego planu, prawda? Potrzebujemy materiałów. No i właśnie, kto się tym zajmie? Czas na kolejnego zawodnika w naszej sztafecie. Trzeci etap. Kompletowanie komponentów.
Tutaj wkracza logistyka. Ich misja – zamienić te wszystkie listy od technologa w realne, fizyczne rzeczy, które czekają w warsztacie, gotowe do działania. Logistyka to taki dyrygent całej operacji. Muszą sprawić, żeby wszystko zagrało w idealnym momencie. Zamawiają płyty, fronty, akcesoria, śledzą statusy w Trello, żebyśmy wiedzieli, co i kiedy przyjedzie. A kiedy towar przyjeżdża, sprawdzają wszystko z listą. Brakuje czegoś? Od razu zamawiają. Chodzi o to, żeby zespół produkcyjny miał gotowy, kompletny zestaw i mógł ruszać z pracą bez żadnych przestojów. I spójrzcie na ten cytat. Może brzmi ostro, ale on doskonale pokazuje, o co tu chodzi. To nie jest straszenie, to jest pokazanie, że każdy z nas ma realną, osobistą odpowiedzialność za swój kawałek pracy. Bo błędy kosztują, kosztują firmę, a w efekcie końcowym nas wszystkich. Gramy do jednej bramki. Okej, materiały czekają na warsztacie. Wszystko jest sprawdzone. Teoria się kończy. Czas na praktykę. Kto teraz tchnie w to wszystko życie? Czas na etap czwarty. Tworzenie mebli. Wchodzimy do serca naszej firmy, tu dzieje się prawdziwa magia, a za nią stoi nasz rewelacyjny zespół produkcyjny. I tutaj plany i materiały w rękach naszych rzemieślników zamieniają się w piękne meble. To jest czyste rzemiosło. Składają wszystko zgodnie z dokumentacją co do milimetra. Ale jeśli widzą, że coś w planach się nie zgadza, od razu dają znać technologowi. Potem jest drobiazgowa kontrola jakości. Na koniec czyszczenie, pakowanie, zabezpieczanie. Tak, żeby mebel wyjechał stąd w idealnym stanie. I znowu zobaczcie, jak to jest ważne. Jeśli produkcja wyłapie błąd w warsztacie, super. To problem, który możemy rozwiązać na miejscu. Ale jeśli ten sam błąd zostanie zauważony dopiero u klienta, no to mamy pożar. To są realne koszty poprawek i, co gorsza, nadszarpnięta reputacja. Dlatego ta dbałość o jakość na produkcji to nie jest fanaberia, to jest nasza wizytówka. No dobrze, meble są gotowe, spakowane i czekają. Przed nami ostatnia prosta naszej sztafety. Kto przejmuje pałeczkę na finiszu? Nasza ekipa montażowa. Ekipa montażowa to nasi ambasadorzy. To oni są twarzą firmy w domu klienta. I tu liczy się absolutnie wszystko. Muszą być na czas, w firmowych ubraniach, muszą zabezpieczyć mieszkanie klienta, potem spokojnie montują meble. Pojawia się problem? Rozwiązują go. Po wszystkim sprzątają. Nie zostawiają po sobie bałaganu. I na sam koniec z uśmiechem finalizują projekt. To jest ta kropka nad i, od której zależy finalne wrażenie.
Okej, przebiegliśmy całą trasę. Czas na podsumowanie. Zobaczmy, jak to wszystko łączy się w całość. Nazwaliśmy to nasz łańcuch sukcesu, bo właśnie tym jesteśmy.
I to jest chyba najważniejsza lekcja z całej tej podróży. Każda rola, każda osoba jest absolutnie kluczowym ogniwem w tym łańcuchu. Wystarczy, że jedno ogniwo pęknie, czy to przez błąd, czy przez opóźnienie, a cały łańcuch cierpi.
Jesteśmy tak silni, jak nasze najsłabsze ogniwo. Proste. Spójrzmy na to jeszcze raz, w pigułce. Sprzedaż daje nam wizję, dział projektowy zamienia ją w piękny plan. Technologia upewnia się, że ten plan jest w ogóle realny. Logistyka zbiera wszystkie klocki, produkcja buduje z nich coś niesamowitego, a montaż? Montaż dostarcza klientowi spełnienie obietnicy. Każdy jest niezbędną częścią tej układanki. I na koniec mam pytanie do każdego z Was. Zobaczyliście cały proces. Zobaczyliście, jak ważny jest każdy jego element. Pytanie brzmi, które z tych ogniw wy wzmocnicie swoją pracą? Bo każdy, absolutnie każdy z nas ma na to wpływ. Cieszymy się, że jesteście z nami. Witajcie w zespole i do dzieła.